Hejka kochani, witam się z Wami w nowym filmiku. Przychodzę do Was oczywiście z haulem zakupowym z Primarka. Tak, wiecie, byliśmy właśnie w Warszawie i oczywiście musieliśmy odwiedzić Primarka. Jest to pierwszy sklep w Polsce. Jak wiecie, ja kocham Primarka i uwielbiam tam ciuchy, więc musiałam też odwiedzić pierwszego w Polsce Primarka. Także mam tutaj pełną zakupów torbę. Bez zbędnego gadania zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, to najlepiej w Primarku kupować majtki i skarpetki. Za te skarpetki, 5 par skarpetek, zapłaciłam 19 zł. Takie tutaj różowe i białe. Tak, tylko różowe i białe. Tutaj jest taka koronka. Ok, drugą rzeczą, jaką wzięłam, to są spodnie dresowe dla Melki, granatowe w różowe kropeczki. Rozmiar to jest, już Wam mówię, 90 chyba 2. Tak, 92, 18, 24. Primark ma trochę zawyżoną rozmiarówkę. Drugie dresy to są to po prostu zwykłe, różowe. Chciałam, żeby dresy były ocieplane i takie właśnie są. Są tutaj takie, ma tutaj taki polarek, więc będą idealne na zimę, na jesień. I za te dresy zapłaciliśmy 30 zł. Także za 30 zł dwie pary dresów, myślę, że w porządku cena. Kolejną rzeczą jest to sweterek, taki też ocieplany. Słuchajcie, za ten sweter, to nie jest w sumie sweterek, tylko to jest taka bluza właśnie ocieplana. Za tą bluzę zapłaciliśmy, słuchajcie, 13 zł. Także za 13 zł mega się opłaca. Rozmiar tego sweterka, tej bluzy to jest 92, także 13 zł za taką piękną bluzę. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, to już Wam tutaj pokazuję. Kolejną rzeczą jest tutaj taki zestaw sweterek, taki z jeżykiem, sweterek i do tego są zwykłe różowe rajstopki. Tak, 86 rozmiar. Wzięłam dlatego 86, bo widziałam, że ten sweter jest taki bardzo duży. Cena tego zestawu to 50 zł, także taki fajny, cieplutki sweterek na zimę, na jesień będzie miała super. Kolejną rzeczą są to dresy. Dresy są to dla mnie. Takie brudne, różowe dresy tutaj z takim przeszyciem tutaj. Możecie widzieć tutaj. Długie, tutaj ze ściągaczem, ja takie bardzo lubię. Cena takich dresów, już Wam mówię, to jest, cena tych dresów to 50 chyba złotych za nie zapłaciłam, ale nie ma tutaj ceny nawet.
Chyba 50 zł, ale nie ma ceny. Wydaje mi się, że 50 zł za te dresy zapłaciłam. Ale generalnie one kosztowały, no w sumie chyba ponad 50 zł, bo tu pisze 13 funtów, więc... Ale fajne, takie ocieplane na spacery. Ja lubię w ogóle chodzić w dresach, także mega się cieszę z tych dresów. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, to są dla Melki jeansy. Takie zwykłe białe, takie troszeczkę eleganckie. Cena tych jeansów 30 zł, rozmiar 18-24. Zobaczcie, no gdzieś w niedzielę wyjść, no to będzie miała super. Kolejną rzeczą to jest sweterek, który sobie kupiłam dla siebie. Taki fajny kolor, mega mi się w ogóle podobają takie kolory, taki zbity niebieski, taki baby blue bym powiedziała. Cena tego sweterku to 55 zł. No wierzcie mi, za sweterek w H&M czy w Rezerwecie trzeba zapłacić ponad 100 zł, na 120 i nawet za 150 można kupić w H&M sweterek, więc myślę, że za 50 zł taki sweterek to jest bardzo tanio. I wszystkie rzeczy, które mam dla siebie, to jest XXS. Nie wiem, czy mówiłam, rozmiar tamtych dresów to jest XXS, bo ogólnie Primark, tak jak mówiłam, ma bardzo zawyżoną ma rozmiarówkę, więc ten sweterek jest XXS. No. I tak jest taki oversize'owy, więc tak. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, mam dwie pary bluzeczek. Zależało mi właśnie na tych bluzeczkach. W tamtym roku Melka miała identyczne, też jej mama przywiozła z Primarka. Zależało mi po prostu, żeby był ten tutaj golfik, bo zawsze jak ubieram jej kurtkę, to zawsze jej z przodu i z tyłu zawsze jej widać szyję i żeby jej po prostu nie było zimno. Dwie pary bluzeczek, rozmiar 18-24 na 92, no to takie trochę większe, ale myślę, że pod kurtkę będą super. Cena takich bluzeczek to już Wam mówię, 26 zł. 26 zł za dwie bluzeczki, no mega super cena, także zależało mi bardzo na tych koszulkach, także cieszę się, że je kupiłam. Generalnie Primark jeszcze nie wprowadził takich zimowych rzeczy, były jeszcze takie, były przeceny z letniej kolekcji, także no jeszcze było takie jesienne bardziej, nie zimowe. Dlatego udało mi się kupić takie tutaj dwie pary kombinezonu, taki różowy w ananasy i zwykły niebieski. Zapłaciłam 13 zł. To jest rozmiar 3-4, bo w sumie nie wiem, jaki będzie miała w przyszłym roku. 104 cm, nie wiem, jaki będzie miała w przyszłym roku, więc wolałam wziąć troszeczkę większy. No za 13 zł dwie pary kombinezonu myślę, że bardzo się opłacało. Także wzięłam jeszcze jeden taki, też za 13 zł, ale już się gdzieś drugi zapodział.
O, tutaj jest. Taki jeden biały w lody. Już Wam pokazuję tutaj. No bardzo piękny, taki ma. Miała teraz w tym roku taki sam. Mama też jej przywiozła, więc bardzo fajny. Taki w lody biały za 13 zł. Dwa kombinezony to mega super cena. Także muszę schować, będzie miała na przyszły rok. Taki różowy. Tutaj mam taką gumeczkę. Także fajne. Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy dla Melki, to jest kurtka. Kurtki nie ma takiej stricte zimową, ma, którą ja kupowałam w tamtym roku na przecenie również. Często mi się zdarza, że kupuję na przyszły rok właśnie jak się kończy zima, to jej kupuję właśnie na przyszły rok i dlatego w tamtym roku jej kupiłam kurtkę zimową. Taką bardzo zimową. To jest taka bardziej jesienno-zimowa. Myślę, że do samochodu, czy po prostu tak, żeby przejść teraz, będzie super. Jest tutaj taki ocieplany kożuszek. W środku tak samo ma kożuszek na takie klipsy, szybko się zamyka, więc taki będzie miała tutaj z kapturkiem, różowy w białe kropki. Rozmiar, już Wam mówię, rozmiar to jest 12-18. Także no 12-18, raz biorę 92, raz biorę 98, raz biorę 86. No ale jak jej przymierzałam, to była po prostu ta kurtka dobra, więc no rozmiarówka jest różna. Różna jest, trzeba po prostu mierzyć. Melka była z nami, więc mierzyliśmy na bieżąco. Cena tej kurtki to, słuchajcie, 60 zł. Więc no za 60 zł taka kurtka ocieplana, bardzo super cena. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, mam dresy różowe, biało-różowe dresy ocieplane. Jedna para, za jedną parę zapłaciłam 17 zł, rozmiar 92. Tak jak mówiłam, zależało mi na ocieplanych dresach, więc takie są ocieplane. Tutaj z ściągaczami, no będzie miała super. Kolejną rzeczą mam tutaj Kacpra skarpetki, takie kolorowe sobie wybrał. No jak wiecie, zawsze jak jeździmy do Primarka, to bierzemy i skarpetki, i majtki, bo to jest mega opłaca się kupywać skarpetki i majtki, jest dobra, bardzo dobra jakość i cena też jest bardzo fajna, bo 30 zł za 5 par skarpetek, także obowiązek to jest wziąć skarpetki i majtki. <clears throat> Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, to są majtki dla Kacpra. Już jedną parę wyciągnął. Za 3 pary majtek zapłaciliśmy 26 zł, <clears throat> także majtki ma. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, jest t-shirt dla Kacpra, zwykły szary t-shirt. Kacper bardzo lubi takie zwykłe, klasyczne t-shirty. Za taki t-shirt zapłaciliśmy 17 zł. Tutaj pisze cena 4 funty, więc 4 razy 5, bo po tyle chodzi teraz funt, to jest 20 zł, więc w sumie w Polsce jest nawet taniej zapłacić za taki t-shirt <clears throat> niż na przykład w Londynie. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, już muszę przewlec na drugą stronę, bo przymierzałam i nie zdążyłam przewlec na drugą stronę. Jest to zwykły po prostu t-shirt z długim rękawem, taki jaki chciałam. Coraz zimniej się robi, więc ja lubię chodzić w takich basicach. Jest to rozmiar XXS, 2 razy X, w takie paski. Cena tego t-shirtu 22 zł. 22 zł? A tutaj pisze, nie pisze ile funtów. 5. 5 razy 5, 25 zł. No więc, tak jak widzicie, taniej o 3 zł niż jakbym miała kupić w Londynie. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to jest zwykły biały t-shirt, tak samo z długim rękawem, już nie będę go przewlekać na drugą stronę. Zwykły po prostu biały t-shirt z długim rękawem, cena 17 zł. Aha, tamten 22, a ten 17. Także 2 razy XXS. Także po basiki naprawdę warto się wybrać tam, bo naprawdę nic się z tym nie robi. Mam dużo właśnie takich basiców z Primarka, czarne, różne kolory, także nie kulkuje się, nie rozciąga, także mega fajne takie gatunkowo są koszulki. Dobra, jedziemy dalej. Następną rzeczą, jaką tutaj mam, to są majtki. No majtki, jak to zawsze w Primarku, trzeba wziąć. Jakość jest bardzo super. Taki majtek jeszcze nie miałam, więc nie wiem jak one się sprawdzą, ale moja siostra je ma i jest z nich zadowolona, więc takie wzięłam. Cena tych majtek to 17 zł za 3 pary XS. Ciekawe, czy będą w ogóle dobre, bo XS, a nie wzięłam XXS. No nie wiem, nieważne, zobaczymy. Takie tutaj różowe, kremowe i niebieskie. Takie w jakiejś mazie. Dobra, następną rzeczą, jaką tutaj mam, to jest rękawiczka do zmywania makijażu, którą Kacper wziął siostrze, więc to nie jest dla nas. No i oczywiście skarpeteczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć par skarpetek za 15 zł. Wzięłam długie skarpetki, bo teraz robi się coraz zimniej. Ja ogólnie bardzo lubię chodzić w skarpetkach, nawet śpię w skarpetkach, a długie teraz na zimę to się przydadzą, więc wzięłam dwie paczki. Mam tutaj jeszcze jedną. Chyba mam jeszcze jedną. Kolejną paczkę skarpetek. Wzięłam 3 paczki skarpetek, bo jak wiecie, skarpetki zawsze się gubią, zawsze się przydadzą, więc wzięłam 3 paczki skarpetek. Tutaj też mamy 15, tutaj też mamy 5 par za 15 zł, takie różnokolorowe. Ja bardzo lubię skarpetki, więc się zawsze przydadzą, a moja siostra lubi mi je kradnąć, także Tutaj wzięłam 3 pary skarpetek, już są troszeczkę droższe, te z motywami. Tutaj za 3 pary zapłaciłam 17 zł, no a za 5 par zapłaciłam 15, także z motywami Disneya zawsze są droższe, ale są troszeczkę lepsze jakościowo. Także takie wzięłam, też mi się podobają tutaj ze słonikiem. I jaką jeszcze tutaj mam rzecz? Mam tutaj rajstopy. Rajstopy jest to rozmiar 92, 22 zł, w takie serduszka kremowe i różowe, w takie złote kropeczki. 22 zł za dwie pary rajstop, myślę, że całkiem w porządku. A rajstop na zimę to idą dużo. Jaką tutaj mamy jeszcze drugą paczkę rajstop, tutaj z takim króliczkiem, takie beżowe z kwiatuszkami, 17 zł za dwie paczki, dwie pary. Jeszcze tutaj mam skarpetki dla Kaspra, takie sobie wziął, białe z szarym z Umbro. Cena takich skarpetek to 30 zł. Ostatnią, chyba przedostatnią rzeczą to jest takie futerko sobie tutaj kupiłam. Różowe, mój ulubiony kolor. Aż przymierzam. <laughs> Nie no, za takie futerko zapłaciłam 110 zł, także mega super cena. Takie będę miała na spacery. Także mega się cieszę z tego futerka, bo już długo takiego szukałam, z kapturem. Zobaczcie, taki oto kaptur. Także myślę, że na spacery teraz na takie zimniejsze dni będzie super. Ma tu zamek. Oczywiście w ogóle ten płaszczyk jest taki troszeczkę, jak widzicie, krótszy. Także on jest taki o. No, także płaszczyku tutaj, jak mówię, 110 zł. No, także to by było tyle. Udało mi się jeszcze dorwać takie buty dla Melki w TK Maxie, to już nie z Primarka, tylko z TK Maxu. Także takie super stare nam się udało dorwać za 100 zł. No, słuchajcie, za 100 zł super stary. Szkoda było nie wziąć. Teraz będzie miała zamiast tych trampek, w których chodzi, troszeczkę one są cieplejsze, więc myślę, że trochę jeszcze w tych trampkach pochodzi. No, także to by było tyle. Jesteśmy mega zadowoleni z zakupów. Co prawda Primark w Londynie jest mega, mega wielki, ma 4 piętra, więc porównując ten do Warszawy, to jest no trochę mały. Generalnie liczyłam na to, że kupię też jeszcze coś do domu, bo bardzo fajne Primark ma dekoracje, pościele. Uwielbiam pościele w Primarku, są naprawdę świetne. Jakość jest też super, także myślałam, że kupię jeszcze jakąś pościel do nas do domu, ale home w Primarku jest naprawdę bardzo mały, nic praktycznie tam nie było, jakieś takie tandetne pościele i tandetne dekoracje, więc kompletnie nie było w czym wybierać. Także no myślę, że następny Primark, który będzie z większym asortymentem do domu.
No i generalnie tak, dział dziecięcy nie jest mały, jest taki po prostu średni. No jest dużo rzeczy, także dla dzieci naprawdę warto się wybrać. Dział męski i damski też jest naprawdę całkiem niezły, także myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Więc to by było na tyle tego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że taki haul Wam się podobał. Dajcie znać, co myślicie, czy podobają w ogóle Wam się te ubrania. Jak nie, po prostu dajcie znać, co myślicie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!